Halo, halo. Hej, cześć, dzień dobry. Witam się z wami bardzo serdecznie, ja, Marcin Szachrajem też zwany, w kolejnym epizodzie naszej cudownej przygody w grze Resident Evil siedem Biohazard. I dzisiaj Welcome to Paradise. Tak nas wita Lucas. Niebieska karta, czerwona karta. No i wchodzimy. Jezu, te światła mnie irytują. Wchodzimy do jakiegoś pewnie znowu pola zagadek. Znaczy escape roomu. Let's play. Let's play to ja nagrywam teraz, wariacie. Hm. He. Okej. Chyba musimy usiąść.
Fucking thing work.
O, gdzieś nie słyszał o edytowaniu wideo. Aha, wyjebane gały.
Ethan. Ethan. Ethan, Ethan, hold on, hold on, hold on. I got something for you. Looky, looky what I've got. <laughs> You know what this is for? You know what Zoe wants to do with this?
Prawdopodobnie uleczyć was z tego pojebania.
Ooh, she thinks this thing is special. Mm-mm, mm-mm. No, Ethan, that ain't special. This, this right here is special.
O nie.
You see, Ethan, not everybody wants to turn back the clock.
Ała.
What? What, Evelyn? I'm just trying to show him. I'm just trying to show him not everybody wants to go back to how things were. Zoe's a stupid bitch. She doesn't understand that I don't want to go back to how things were before my father found y'all. Not everybody wants to turn back the clock. So, so Ethan, <clears throat> Ethan, you can, uh, <laughs> you can, um, crawl around underneath that filthy, rotten house all you want looking for them ingredients, but you ain't gonna find a goddamn thing, Ethan. You make that serum? Ooh, baby. <laughs> You're gonna have to come through me. You hear? Now, come on, Ethan. What do you say?
Czyli boss fightcik.
Jeszcze mi wybuchnął.
Fuck!
Hmm. Muszę chyba pada w ogóle odłączyć, bo coś czuję, że mi tam wibrował <laughs> z lewej strony. A, no dobra. Czyli jednak będziemy się napierdalać. Hmm. Ziele. Uhu. Mogę to rozbroić, czy nie? Chyba nie. Hmm, tam jest skrzynka, ale pamiętam jedną rzecz. Pamiętam, że niektóre te skrzynki od teraz będą wybuchały. Więc mając to na uwadze, postaram się w żadną nie wjebać. Tam, mo, bardzo miło. Mm. Nic ciekawego. Hmm. Uuu. Tej pionowej tutaj nie widziałem.
Snap! Probably should have mentioned that, eh?
Nie fair, ej. Powinienem się zmieścić pod tym. Zostałem oskamowany. Zostałem niecnie oszukany tutaj przez grę i ja to w ogóle zgłaszam zażalenie. Nieładnie. Nie podobało mi się. Wyglądała zbyt podejrzanie, umówmy się. To wyglądało kurwa jak pułapka. O właśnie, o tym mówię.
What you got against crates, Ethan?
Co mam do tych skrzyń? No nie ufam im, no. Mhm. <clears throat> Ciekawe, czy mogę...
Wow, wow, wee, wow, woo! You have got a good eye.
Dobra.
A, to jest to, co widzieliśmy na ekranie.
I know. Fucking passwords, right? Mm, why don't you try zero eight one four? No, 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 no. zero six two one. No, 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 it's zero five one four. Oh, come on. Take a chance. You never know.
Hmm. A jakbym zrobił B, U, U, B.
Tick, tock, tick, tock, tick, tock, tick, tock.
Czyli hasło to jednak nie jest cycek. Hmm. O. <coughs> Okej. Okay. Wiedziałem. Były dwie. Było pewne, że jedna jest fejkiem. A, mogę sobie apteczkę zrobić, ale w sumie na razie mam jeszcze te dwie super apteczki. Czy ja mam mapkę tego miejsca? Niekoniecznie. Paliwo do palnika, no to mi się na pewno nie przyda. Hmm, chociaż chyba mam to gówno, żeby rozkładać a, rzeczy. To mógłbym sobie to paliwo rozłożyć. I to by nie było głupie akurat. U. Nie podobało mi się. <laughs> Jestem bardzo dużym antyfanem takiego wyskakiwania mi na plecy. To co prawda nie uwolniło mnie od wszystkich tych pułapek, ale mogę sobie bombę strzelić. Zostaje mi już tylko ta pionowa.
Może i zmarnowałem trochę amunicji, ale bałem się, że... O, sterydy. Hm. Sterydy to ja bardzo chętnie wezmę. Zwiększą mi max health'a. Hmm. Dobra. To już jestem całkiem ukontentowany dzięki temu teraz. Mhm. Kurwa mać. Chopoki. Wolniej trochę. Ja nadążam wam łbów odstrzeliwać. Leż. No połóż się, kurwa, Andrzejku. Nie chcesz się trochę zmęczyć i iść spać? Ile mam do ciebie jeszcze strzelać? Do jasnej cholery. No dobra, no ale wszyscy zabici z pistoletu, więc... A dalej mam w zapasie jeszcze... O, ziele. A dalej mam w zapasie jeszcze tą ulepszoną amunicję tutaj i strzelbę. O, a propos strzelby. I jeszcze proch. Subcio. Hmm. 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 Coś ich dla mnie? Nic dla mnie. Hm. Teraz gdzie tu będzie główne przejście? <coughs> O, safe house'ik. To bardzo fajnie. Paliwo, naboje. Wiecie, co ja bym chciał zrobić? Chciałbym spróbować sobie to wyjąć. Hmm. I wyjąć to. I co się stanie, jak e, połączę to z tym? Co mi dało? Chyba chemikalia.
Tak, to mi daje chemikalia, jak łączę to z tym. No dobra. To nie taki zły deal w zasadzie. Mogę sobie teraz stworzyć amunicję do pistola. A z czego się robiło te granaty? A, z silnych chemikaliów. Okej. Hmm, to to mogę przenieść, to mogę przenieść, to mogę przenieść, to też. Hmm. Nie wiem, tutaj już chyba nic ciekawego nie wykombinuję. Co najwyżej... Nie, nie, już... Już nie będę kombinował, tylko zapisujemy sobie gierkę. A, no tak. Nie mogę tworzyć więcej zapisów. Niestety. A tutaj z tym nic nie zrobię. No to idziemy dalej. A, przeładuję sobie to. Aha. No coś tak czułem. Chemikalia. Fajnie, że mam chemikalia, szkoda, że nie mam nic do tych chemikaliów. To niestety jest minus. A, ale no... Dobra, no równo jeden magazynek mi został. O, silne chemikalia. Wiecie co? To ja wrócę po jedno paliwo stałe. Mm. I zrobię sobie amunicję do granatnika. Bo chciałbym przetestować... Yy... Chciałbym przetestować to. Yy, połącz... Tą mocną truciznę chciałbym zrobić. Utwórz wszystkie przedmioty, które zawierają chemikalia i silne chemikalia. O! <clears throat> Jakiegoś achievementa dostałem za gotowanie. Hm. Mm, dobra. Eee, nadpiszę sobie tego save'a. Strefa testów w ogóle się ta lokacja nazywa. Nie wiem, co oni tu testują, ale na pewno nic dobrego. To jest pułapka, czy co to jest? Chyba muszę tutaj zeskoczyć, co?
Hops. No. Co dla mnie wymyśli Lukas? No, zaryzykowałem i na szczęście mi się opłaciło. Jezu, dużo amunicji do strzelby dostaję. To niepokojące. <laughs> Znaczy okej, czuję się dobrze z tym, że ją dostaję. <laughs> Ale też z drugiej strony mnie to martwi. Bo to jednak... Okej, muszę jeden akumulator zdobyć. Skąd go zdobędę? Okej, stąd go zdobędę. Ale zanim tam pójdę... Tutaj mam ziele. Niech zgadnę. Włożę akumulator i zaczną do mnie wrogowie iść. Tak wygląda jak arena do walki. Będę musiał czekać aż przyjdzie. No oczywiście. No i...
Ladies and gentlemen, boys and girls, welcome to the bonfire!
Aha.
Keep it clean, gentlemen. We have rules.
Nie wiem co wyjdzie, ale od razu walę. O kurwa!
Fuck you too.
Ej, ale muzyczka jest niezła.
It's how you deal with hardships in life that makes you a man, Ethan. Mmm, damn, that's got a smart.
Odjebany. Ej. O, wybuch.
Fat man down, fat man down.
Fat man down.
Eh, he was never my favorite anyways.
I co, i tyle? Eee. Co prawda zużyłem moje dwa neurogranaty, ale ogólnie rzecz biorąc nie było tak źle. Kilka strzałów ze strzelby, jak tam moje H P. H P dalej zielone, słuchajcie.
Bez pułapki? O dziwo, bez. Więc... Okej. Hmm. Hmm. Chemikalia. Tam, tam, tam. Suplementy. Tam, tam, tam. jeden cztery zero osiem. Przyszła kolej na ciebie. No to chyba ten ziomeczek, którego widzieliśmy na nagraniu. jeden cztery zero osiem? jeden cztery zero osiem. Dlaczego czuję, że zapomnę? O, monetka. jeden cztery zero osiem. Przypomnijcie mi jak coś. Hmm, na dół, na dół, na dół, na dół. A, jesteśmy tutaj. jeden cztery zero osiem. O, to przełożyć, to przełożyć, to przełożyć, to też. Już w ogóle pięć tych monet, zaraz będę mógł tego Magnuma kupić. jeden, cztery, zero, osiem.
No, buddy, this is a test of skills, so no cheating. That shit you're carrying, get rid of it.
Nie. Potem będę musiał to wszystko zebrać z tego. O Bożu. Nie podobuje mi się. O ty kurwo.
Have a nice day.
Gdzie on się czaił? Tak z ciekawości. Hmm, no dobra. To co my tu ostatnio robiliśmy takiego? Hmm. Kurde, nie pamiętam, ten odcinek już parę dni temu nagrywałem. No tak, tutaj była ta dziura z balonem. Tutaj pada. Tego tu nie było ostatnio.
All right, what do you say we play a little game? All you gotta do is light the candle and put it on the cake.
Kiss my ass.
Ethan, language. There are children in the building. Somewhere. I think. I'm not sure anymore. <laughs>
Też tu był wisielec.
Eee, jaki był ten kod? Był wisielec, był grób i było dziecko? Tak jest. To był ten palec, ale nie wiem, czy ten palec będzie mi potrzebny koniec końców. Wow. Wydaje mi się, że on nie będzie mi potrzebny teraz. No, ale mogę sobie zapalić świeczkę. Hmm. Hmm? No te balony też mnie teraz nie interesują. Znaczy mogę sobie podnieść, o, ale... Tu było loser. To akurat pamiętam. Cyk. Możemy wejść. Bierzemy zawór. I myślę, a, że jeżeli teraz nie otworzymy tamtego, to będziemy bezpieczni i nie spłoniemy. A potem, nie wiem, tą dziurą wyjdziemy? No to zakręcone. Tu odpalamy. Hop.
Happy, happy birthday, happy birthday to you. Hope you have a happy, happy birthday.
Ja chciałbym się odsunąć od tego. No, wybuchło, ale nic nie płonie.
Motherfucker! You're supposed to die!
Ojoj. Czyli chyba wyrzucę za ścianę ten. Mhm. Spierdalamy. Przegapiłem wybuch oczywiście.
That was supposed to be for you, goddammit!
Aha, spierdolił.
Mhm. Mam tą część tego dziecka. Znaczy osobnika chyba D? Tak, głowa serii.
Finally.
Mapa strefy testów. Czy coś pominąłem? Tak, tutaj dwa miejsca pominąłem. Hmm. No to już trudno.
Mia?
Mia i Zoe.
Mia! Mia!
She's alive.
Who, who are you? Where are you?
We're just beyond the pier, outside that room. Hurry.
Okej, kawałek za molo.
Well now, Ethan.
The fuck do you want?
You? Dead? <laughs> Guess that's not in the cards. Not yet.
Lucky me.
Lucky me.
Look, unless you have any more surprises up your sleeve, I suggest you...
Oh. <laughs> Now that would be telling, Ethan. And I don't do spoilers.
Dick.
Okej, czyli ma dla nas jakąś niespodziankę. Super. Dobra, w takim wypadku wszystko do tego. Chciałbym posortować sobie tutaj. Wyciągamy nóż, pistolet, dużą strzelbę, granatnik. To, to, to. Mhm. I teraz tak. Mam jeden proch, mógł sobie zrobić amunicję do pistoletu. I chyba tak zrobię. Hmm, połącz, pistoletowa, przedmioty, tak jest. A, dobra. To było tyle na dzisiaj. Hmm. Myślę, że, że wystarczy, że trochę pograliśmy. Udało nam się przeżyć bójkę w stodole. <laughs> No i co? Na razie hej. Miłego dnia.